Gromadzi nas na tej mszy świętej modlitwa intencji naszej Ojczyzny. Jest ona realizacją czwartego przykazania Bożego, które zobowiązuje do miłości względem własnego narodu. Sam Jezus w czasie ziemskiego życia pokazywał, jak bliski jest mu los własnej ojczyzny. Naśladujmy Jego przykład i módlmy się za nasz kraj, zarządzących nim i wszystkich obywateli, aby w naszej ojczyźnie panowała zgoda i sprawiedliwość oraz aby wszystkie konflikty rozwiązywane były na drodze dialogu i braterskiej miłości. Witam bardzo serdecznie wszystkich, którzy zgromadzili się liczniej niż zwykle i być może pierwszy raz po przerwie na tej ważnej uroczystości. Przede wszystkim z należytym szacunkiem kłaniam się wszystkim pocztom sztandarowym. Witam władze gminy, samorządowe, przedstawicieli szkół, dyrekcji, wszystkich organizacji, wszystkich zgromadzonych, którym, jak już na początku wspomnieliśmy, bliska jest ojczyzna, jej los, pomyślność. Chcemy dziękować za tych wszystkich, którzy walczyli, którzy polegli, którzy starali się, aby wybić się na niepodległość. Dobrze, że i w szkołach o tym się mówi, jest piękna dekoracja jednej z klas tutaj w naszym kościele, nawiązująca do dzisiejszej okoliczności. Niech więc ta modlitwa będzie gorąca, niech będzie wyrazem naszej miłości i troski, zarówno o tą małą ojczyznę, którą tworzymy i na której wpływ mamy większy niż na tą wielką ojczyznę, bo to nie zależy wiele rzeczy od nas, ale tutaj wiele wspólnie możemy zdziałać właśnie dla dobra wspólnego.
Ziemia ojczysta, tyleś przeżyła. Byłaś ty mokra od krwi i łez.
Byłaś i jesteś dla mnie kochana, tu moje miejsce na ziemi jest. Naszej myśli, jak słowa poetki Cecylii Korban, biegną dziś w tym szczególnym dniu ku naszej ziemskiej matce, jaką jest ojczyzna, a imię jej Polska. Najstarszemu pokoleniu staje w tym momencie przed oczyma historia ich życia z przykrymi niestety przeżyciami ostatniej zawieruchy wojennej. Młodszemu pokoleniu przypominają się lata zniewolenia powojennego i służba obcej ideologii, a najmłodszym to, co zobaczą w telewizji lub usłyszą, to jest ich wiedza, historia na temat naszej ojczystej ziemi. Wszystko nas jednak łączy troska o ten wspólny dom, który na imię Polska. Ojczyzna umiłowana, ukochana, nasączona krwią naszych praojców. Dziś cofamy się myślą do roku 1918, gdzie już 105 lat temu, po latach niewoli, Polska odrodziła się jako niepodległe państwo. Cofamy się również do roku 1989, kiedy w tym pełnym odrodzeniu przestali nam przeszkadzać nasi najbliżsi sąsiedzi. Czy jednak w to miejsce nie zaczęliśmy przeszkadzać sobie my we własnym domu? Jak dziś rozumiemy wolność, którą otrzymaliśmy i jak ją w codzienności życia realizujemy? Czy jesteśmy wdzięczni za ten dar i wiemy, komu za ten dar wdzięczności zawdzięczamy? To są pytania, które przychodzą nam do głowy przy dzisiejszym święcie, święcie niepodległości. Miłość do ojczyzny najpierw wyraża się w pamięci. W pamięci o tych wszystkich, którym tak wiele zawdzięczamy.
Wiele pokoleń praojców naszych pracowało, poświęcało się, tworzyło kulturę narodową, tworzyło ojczyste dzieje, abyśmy mogli podjąć dziś to całe dziedzictwo i budować lepsze jutro, naszą przyszłość. Dlatego winniśmy im pamięć, także i modlitewną. Dlatego uczestniczymy podczas tej Eucharystii. Pragniemy modlić się za nich, ale tę modlitwę ofiarować w intencji naszej wolnej i niepodległej ojczyzny. Marszałek Polski Józef Piłsudski mówił: ten, kto nie szanuje i nie ceni swej przeszłości, nie jest godzien szacunku teraźniejszości, ani nie ma prawa do przyszłości. Dzisiaj w sposób szczególny pragniemy wyrazić wdzięczną pamięć o tym, którzy nie tylko żyli, pracowali dla swej ojczyzny, ale nade wszystko oddali za nią to, co najcenniejsze, swoje ziemskie życie. Święty Jan Paweł II podczas pierwszej pielgrzymki do naszej ojczyzny w Warszawie wołał: gdzie twoje groby, Polsko? Gdzie ich nie ma? Święto Niepodległości uświadamia nam wielką ofiarę i daninę krwi wylaną przez pokolenia Polaków dla odzyskania wolnej i suwerennej ojczyzny. Dziś wspominamy ich modlitwy, za nich się modlimy, aby dane im było cieszyć się teraz ojczyzną niebiańską, bo tak mężnie i wytrwali za cenę swego życia bronili tej ojczyzny ziemskiej, której imię Polska. Podejmujmy wciąż trud odpowiedzialności za przyszłość naszego kraju. Odpowiedzialności na każdej płaszczyźnie. Jakże pięknie na sztandarach naszych widnieją hasła Bóg, honor, ojczyzna. A ile jest w naszym życiu Boga? Jakże często tego Boga chcemy wykraść, chcemy zamazać, chcemy zagłuszyć w urzędach, w szkołach, w środowiskach pracy. Ile chcemy tego Boga zakryć, wyrzucić z ludzkich sumień dzisiaj Polaków.
Niech Bóg błogosławi naszym szlachetnym wysiłkom, kiedy walczymy o Boga w ludzkich sercach i sumieniach, w urzędach, w szkołach, na ambonach. Niech Bóg błogosławi tym, którzy Go szukają w tym zakręconym i często głupim świecie. Niech honor będzie zawsze wypisany jako drogowskaz naszego życia, a ojczyzna miejscem spokoju, ładu, gdzie wszyscy jak w domu będą mogli podejść do jednego stołu przyjaźni, solidarności i zrozumienia. A na tym stole będzie jeden bochen chleba, ten wypieczony z polskiej chaty, jak mówił święty brat Albert Wielki Chmielowski, który powiedział, do którego każdy będzie mógł podejść, ukroić kawałek chleba i nasycić się dobrocią.
Wolność brzmi jak radosny ludzi śpiew, którzy wolność swą zdobyli na obronę zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to diament.